Urlop, remont, nagły wyjazd? Potrzebujesz, żeby ktoś zaopiekował się twoim pupilem? Hotel dla zwierząt Pankracy. Zapewniamy kompleksową opiekę nad zwierzętami, indywidualne podejście do każdego z naszych gości, dużo zabaw i ruchu. Zapraszamy do przestronnych, wygodnych wnętrz, w których każdy gość znajdzie swój własny, komfortowy pokoik. Hotel dla zwierząt Pankracy, ulica Andersa 112, Wałbrzych, Biały Kamień. Prosimy o wcześniejszą rezerwację telefoniczną.
Witam, Sebastian Grębka i zapraszam na informacje. W opinii wielu Wałbrzyszan aktualna sytuacja i zarządzanie miastem nie jest najlepsze. Od kilku miesięcy trwają nieustające protesty pracowników spółek miejskich. Szale goryczy przelały zawiadomienia o zwolnieniach z pracy m.in. z wodociągów, MPK czy MZUK. Do tej jakże trudnej sytuacji doszły jeszcze decyzje o likwidacji 6 szkół w mieście. Z powodu tych i innych decyzji prezydenta miasta odbyła się manifestacja, która rozpoczęła się od Komendy Miejskiej Policji, a następnie pochód ruszył ulicami Śródmieścia pod Wałbrzyski Ratusz, gdzie manifestujący wręczyli Romanowi Szełemejowi postulaty i żądania, jakie protestujący chcą, aby były spełnione.
Naszemu prezydentowi, panu Romanowi Szełemejowi, udała się jedna rzecz. Udało się zjednoczyć związki zawodowe po to, żeby stanęły i twardo powiedziały nie. Ale nie należy zapominać, że również z nami są dzisiaj przedstawiciele szkół, których witamy serdecznie. Szkoły numer 12, 17, gimnazjum numer 5, 4, z pewnością dotrze do nas szkoła 31 i wszystkie inne placówki, które są dzisiaj zagrożone likwidacją.
Proszę pana, zespół, który miał oceniać szkoły, był powołany po cichu, potajemnie. Ja jestem przedstawicielem rodziców, więc myśmy o tym nie wiedzieli. W momencie, kiedy decyzja była podjęta, wtedy było ogłoszone i te rozmowy, które toczą się teraz, to są takie bezzasadne troszeczkę, bo pan prezydent nas nie słucha, naszych rozwiązań, tylko po prostu podjął decyzję i realizuje swój projekt.
Absolutnie się nie godzimy na żadne likwidacje, tym bardziej, że te likwidacje w ogóle nie są przemyślane. Wie pan, ja uważam, że jak już trzeba coś zrobić z tymi szkołami, bo tych dzieci jest za mało, to najpierw wyremontujmy szkoły, do których dzieci mają trafić, zorganizujmy im transport, zobaczmy, jak to wygląda formalnie dowóz tych dzieci od strony prawnej, bo pan prezydent wciska nam kit, wciska nam pan prezydent, że dojazdy będą bezpłatne, a nie będą bezpłatne, bo po prostu prawo mu tego zabrania. Pan prezydent Wałbrzycha nie stoi ponad prawem i czarodziejską różdżką nie machnie i nie zrobi tak, jak chce. On musi stosować prawo.
I ja mówię, najpierw dostosujmy, przygotujmy szkoły, zróbmy to powoli, spokojnie, tak żeby to było jak najmniejszym kosztem tych dzieci. Bo trzeba pamiętać, że to nie te dzieci narobiły tego bałaganu, to nie dzieci doprowadziły Wałbrzych do ruiny, tylko poprzednie ekipy, których pan prezydent jest kontynuatorem, nie oszukujmy się. Bo oszukał nas startując w wyborach i mówiąc, że jest bezpartyjny, po czym zaraz po wyborach stał się członkiem Platformy. Więc tu już mamy z jego strony oszustwo. Najpierw niech wszystko przemyślą, niech skonsultują. Ten opór, który w tej chwili się zrodził w stosunku do zamknięcia tych szkół, chyba o czymś świadczy. To nie jest tak, że my chcemy, żeby wszystkie szkoły zostały, żeby było tak jak do tej pory, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że jest źle, ale nie można tego robić pochopnie, na szybko. Reformować to nie znaczy likwidować i pan prezydent musi o tym pamiętać. Reformowanie to nie jest likwidacja, to nie jest szpital, gdzie zlikwiduje parę etatów, coś połączy i wszystko będzie ekstra. Miasto to nie jest szpital i on musi o tym pamiętać, że jak się napotyka tak duży opór, to trzeba się liczyć ze społeczeństwem, a nie robić tak, jak mnie się podoba.
Nie wiem, czy prośby wywiorą jakikolwiek skutek. Sądzę raczej, że jesteśmy tu po to, żeby pokazać, że nie jesteśmy bezradni.
Oczywiście, że ludzie wierzyli. Sam fakt, że uzyskał 60% poparcia w pierwszej turze wyborów, świadczy o tym, że ludzie wierzyli. Ja nie należałam, szczerze przyznaję, do ludzi, którzy głosowali na pana Szełemeja, ale zawsze szanuję demokratyczny wybór i pogodziłam się z tym. Ale to, co się w tej chwili dzieje, to naprawdę jest pomyłka. Ludzie się pomylili, pan Szełemej ludzi zawiódł. Taka jest prawda. Myśmy wierzyli, że przyjdzie, że zacznie porządkować miasto, ale porządkować, a nie likwidować. Nam chodziło o to, żeby Wałbrzych powoli zaczął wychodzić z regresu, a nie żeby został zamykany, bo jak tak dalej pójdzie, to my nie będziemy mieli nie tylko gdzie dzieci posłać do szkoły, ale nie będziemy mieli też gdzie pracować.
Usłyszałam coś takiego, że to nie jest wasz problem, że to jest problem ze związkami zawodowymi. Więc ja się pytam, czy to jest problem ze związkami, czy z miejscami pracy i z miejscami dla uczniów. Usłyszałam też dzisiaj, że można wrócić do dwuzmianowej szkoły. Przeżyłam szok. Usłyszałam też, że my nie przedstawiamy żadnych konkretnych propozycji. I powiedziałam, będą propozycje, jeśli dostaniemy czas na rzetelne rozpoznanie sytuacji. Nie może być tak, że byle jak, byle szybko i byle zaoszczędzić. Nie można oszczędzać na dzieciach, które się uczą, nie można oszczędzać na edukacji, na oświacie, bo to później skutkuje kryzysem w całym kraju, skutkuje Niedouczeniem, niewykształceniem i problemami społecznymi, agresją, niewychowaniem. Jeśli my tego sami nie załatwimy, to będziemy mieć duży problem. Będę wszędzie tam, nie dlatego, że, jak powiedział jeden z radnych, przywieziecie tutaj zakapturzonych, tu nie będą obywatele, powiedział jeden z radnych, to wy przywieziecie tutaj zakapturzonych ludzi, którzy będą protestować. Tu nie będzie społeczeństwa, a ja widzę, że jest społeczeństwo i wierzę w to, że potraficie razem z Solidarnością, razem z ZNP, razem z OPZZ-em walczyć o swoje prawa i będziemy zawsze z wami.
Ja proponuję panu prezydentowi, żeby zaczął o likwidacji Sobięcina jako takiego, bo to mu się w ogóle nie podoba. Niech zamknie całkiem Sobięcin, problemu nie będzie. A potem niech pozamyka wszystko. Niech zostawi tylko firmy, w których pracują jego koledzy, ci po linii partyjnej i wtedy będą funkcjonować tak, jak sobie tego życzą.
Będzie kwestia tego, jak będzie w przyszłości wyglądała komunikacja zbiorowa w Wałbrzychu. Dzisiaj wiemy, że MPK upadło. W ciągu 2 miesięcy okazało się, że dług przedsiębiorstwa przekroczył dwukrotnie jego kapitał zakładowy. Restrukturyzacja, która w duży sposób jest prowadzona w Wałbrzychu, jak również to możecie Państwo zostać zaskoczonymi sytuacją, kiedy to Wałbrzyskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji upadnie w taki sam sposób, jak upadło MPK. Nasza dzisiejsza manifestacja jest jaka? Pokojowa! Nie przyszliśmy tutaj demolować. Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody! Nie ma zgody!
Życie pokazuje, że to, co zostało raz zamknięte, nigdy już nie można odtworzyć. Wałbrzych jest tego dowodnym przykładem. Wiele takich rzeczy zostało tu zamkniętych, od kopalni począwszy, poprzez GDK, poprzez szkoły, które zamknięte kiedyś, w tej chwili są tylko do wyburzenia. To jest niestety smutny znak, znak czasów i nikt tego się nie spodziewał, że taką euforią wybrany nowy prezydent tak szybko będzie pod krytyką opinii publicznej. No cóż, takie jest życie i często wybieramy w opakowaniu coś, co okazuje się zupełnie inne po rozpakowaniu.
Ja nie należę do żadnej partii politycznej. Jestem mieszkańcem tego miasta i mam poczucie, że reprezentuję nas wszystkich. I jestem jedną z tych radnych, bo przewodniczący powiedział radni. Nie, nie wszyscy radni zgadzają się z takimi propozycjami. Nie wszyscy radni też chodzą na spotkania do szkół. Ubolewam nad tym i z tego miejsca do nich apeluję. Przyjdźcie na okrągły stół prawdziwy połączonych komisji, gdzie zapoznacie się z wszystkimi materiałami, zarówno prezentacje ze strony zespołu powołanego przez pana prezydenta, jak i szkoły, bo każdy medal, proszę państwa, ma dwie strony. Więc żeby wydać taką decyzję, jak mówi pan prezydent, trzeba się zapoznać z obiema stronami.
Solidarność Oświaty z niepokojem przyjmuje pojawiające się informacje o planowanej likwidacji szkół. Zauważamy, że działania samorządów w zakresie prowadzenia oświaty często cechuje chaos i pośpiech, spowodowany brakiem pieniędzy na realizację podstawowych obowiązków wobec społeczności lokalnych i kraju. Niszczenie oświaty to zatrzymanie rozwoju Polski i rozpad społeczności lokalnych. Tradycję szkoły buduje się wiele lat. Tradycję wychowawczą tworzą współistniejące na terenie szkoły i w obrębie lokalnej społeczności. Taka sieć powiązań społecznych kierująca się wspólnym celem, dobrem dziecka, to największa wartość wspólnoty mieszkańców każdego samorządu.
Pan taką drogę jechał, że...
Chcieliśmy tutaj w imieniu tych wszystkich przybyłych, wszystkich związków zawodowych złożyć na pana ręce petycję. Chcielibyśmy, żeby pan, panie prezydencie, zapoznał się z nią, pochylił się i chcielibyśmy prosić o to, żebyśmy mogli siąść w najbliższym czasie do rozmów i rozwiązać ten problem może w inny sposób.
Dziękuję bardzo.
Liczymy na to, że decyzje nie są ostateczne i że będziemy mogli jakoś konstruktywnie porozumieć się.
Może na chwilę zasiądą Państwo. Proszę bardzo. Postulaty ze strony środowiska, one mają charakter konstruktywny, choć nie mogę w żaden sposób potwierdzić, że one w ostatecznej wersji znajdą się wśród tych, które będą głosowane przez Radę Miasta.
Kolejna demonstracja ostatnia już w Wałbrzychu w tej sprawie.
Nie wiem, to wolny kraj. Każdy robi, co tam sobie uważa za właściwe. No. Natomiast tak ogólnie mówiąc, to lepiej się rozmawia tu niż na ulicy. No to jest zupełnie oczywiste. No ale to myślę, że tak tego się należało spodziewać. Temat trudny. Jeśli chodzi o MPK i o wodociągi, to zupełne niezrozumienie, tak mi się wydaje. Nikt nie traci pracę. Kierowcy są przyjmowani. Za chwilę będziemy mieli problem z kierowcami, bo skąd ich wziąć? Jeśli chodzi o wodociągi, to związek przecież funkcjonuje, mieszkańcy nie zauważyli zmiany. Natomiast jeśli chodzi o oświatę, temat trudny, niełatwy, odkładany z roku na rok, z roku na rok, z roku na rok. No ale musimy go rozwiązać. Już niedługo.
Myślę, że pracujemy zadowalające nasz po prostu no, taki projekt, który będzie nas zadowalał, który nie będzie likwidował szkół, a szkoły będą w swoich dzielnicach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za dzisiejszą manifestację policji i Straży Miejskiej. Uważam dzisiejsze zgromadzenie za rozwiązane. Udajcie się w spokoju do domów. Dziękuję. Szczęść Boże!
Zaledwie 8 z 24 radnych skorzystało z zaproszenia i wzięło udział w spotkaniu w zespole szkolno-przedszkolnym nr 1 w dzielnicy Poniatów. Drugie spotkanie w placówce przewidzianej do likwidacji nie przyniosło porozumienia pomiędzy obrońcami szkoły a prezydentem miasta i powołanym przez niego zespołem. Przedstawiciele zespołu szkolno-przedszkolnego w dzielnicy Poniatów przygotowali miejsca dla wszystkich rajców zasiadających w Radzie Gminy. Z 24 samorządowców zaproszonych na spotkanie zjawiło się jedynie 8. Byli wśród nich Beata Mucha, Cezary Kuriata, Ryszard Nowak, Alicja Rosiak, Robert Rozmuski, Renata Wierzbicka, Stefania Pawełek oraz Danuta Marosz. Spotkanie tradycyjnie rozpoczęło się prezentacją przygotowaną przez zespół prowadzony przez wiceprezydenta Zygmunta Nowaczyka.
Problem demograficzny jest już bardzo mocno nabrzmiały, bardzo mocno widoczny. Stąd też działania, które podjął zespół jako taki, miały na celu przede wszystkim zebranie informacji, jak najszerszej informacji i materiałów, które pozwoliłyby, aby wypracować optymalną, ostateczną wersję przed podjęciem jej przez Radę Miejską Wałbrzycha.
Obrońcy szkoły nie zgadzają się z teorią niżu demograficznego, który miałby stać się przyczyną malejącej liczby dzieci w wałbrzyskich szkołach. Rodzice i nauczyciele powoływali się na dane Głównego Urzędu Statystycznego.
W roku następnym urodziło się 120 dzieci więcej niż w 2007 roku. Te dzieci właśnie zasilą w przyszłym roku klasy pierwsze. Proszę przedstawić dane mówiące o tym, że jest i w najbliższych latach będzie niż demograficzny.
Joanna Dobrowolska-Bielecka, kierownik Biura Edukacji i Wychowania w Urzędzie Miejskim, potwierdziła, że zmniejszająca się liczba uczniów związana jest z migracją mieszkańców Wałbrzycha, a nie malejącą liczbą urodzin. Podano również konkretną kwotę, jaką miasto zaoszczędzi na zamknięciu placówki.
Likwidacja placówki to, no użyję tego słowa, niestety w tej chwili nie potrafię wymyślić innego, oszczędność w wysokości około miliona złotych w skali roku.
Urzędnicy przyznali również, że likwidacja szkoły podyktowana jest problemem globalnym, a nie odnoszącym się do konkretnych placówek. Prezydent Roman Szełemej stwierdził, że gmina nie ma wystarczających środków finansowych, by pokryć wydatki istniejącej bazy szkolnej.
Otóż zgodnie z ustawą nie można w wydatkach bieżących Wydawać więcej niż wpływa na bieżąco do kasy miasta. Nie było tak w 2010 roku, 2009, 2008 i wcześniej.
Obrońcom szkoły sen z powiek spędza nie tylko likwidacja szkoły podstawowej. Zamknięcie zespołu wiąże się również z likwidacją przedszkola nr 10. Choć władze zapewniają, że najmłodsze dzieci znajdą miejsce w innych placówkach na terenie miasta, rodzice wciąż są zaniepokojeni.
Do redakcji telewizji Twoja zgłosił się znany z batalii o prawa osób niepełnosprawnych Zbigniew Michurski. Kolejny z problemów, które stara się naświetlić, dotyczy Filharmonii Sudeckiej, a dokładnie remontu i adaptacji holu do tej placówki. Michurski zarzuca, że obiekt jest remontowany niezgodnie z przepisami prawa budowlanego w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Według oponenta tej decyzji hol Filharmonii po remoncie będzie całkowicie niedostępny dla osób niepełnosprawnych, zwłaszcza tych, którzy poruszają się na wózkach inwalidzkich.
Władze Filharmonii wskazują tą drogę jako jedyną do obiektu. I problem również polega na tym, że aktualnie remontowana sala będąca własnością Filharmonii przyległa do ulicy Słowackiego. W tej chwili remont dobiega ku końcowi i niestety z przerażeniem zauważyłem, że do tego obiektu osoby niepełnosprawne dostać się nie będą mogły. A jest to ważny obiekt w funkcjonowaniu Filharmonii, bowiem będzie tam sala, kasy biletowe, będzie barek i będzie poczekalnia i szatnia, a zatem to jest ważne miejsce w działalności Filharmonii.
Problematycznym jest zadowolenie wszystkich. To znaczy to wejście, które adoptujemy teraz po dawnym sklepie, ma znaczną różnicę poziomów, czyli wejście na salę koncertową jest znacznie, znacznie wyżej. Ta różnica poziomów sięga ponad 1,5 metra. W związku z tym spełnienie wszystkich oczekiwań, także dostosowanie dla osób niepełnosprawnych wiązałoby się z wybudowaniem osobnego przejścia, przejazdu, które, żeby tę różnicę poziomów zniwelować, musiałoby się zacząć już na ulicy. W tym momencie nie byłoby sensu robienia w ogóle tego wejścia. Dlatego chcemy, aby dotychczasowe wejście, gdzie jest podjazd, który wyrównuje te poziomy, żeby cały czas to służyło osobom, które niepełnosprawnym, które przyjadą tu na wózkach, czy też w inny sposób. Myślę, że to zadowoli wszystkich. Nie jest to jakieś wejście innej kategorii, natomiast ze względów konstrukcyjnych i takiego ograniczonej możliwości tutaj z powierzchnią jesteśmy Musimy po prostu tak to zorganizować.
Zgodnie z prawem, jeżeli budowany jest lokal użyteczności publicznej, to powinien mieć wejście dostosowane do osób niepełnosprawnych. Jednak hol Filharmonii, który jest przebudowywany, nie jest tym lokalem użyteczności publicznej, a stanowi integralną część budynku Filharmonii. A do budynku Filharmonii, jak wiemy, istnieje wejście, które jest przystosowane do osób niepełnosprawnych.
Kolejnym utrudnieniem okazuje się obecne dojście do Filharmonii, czyli przez tunel. Znajduje się tam rynienka odprowadzająca wodę. Problem polega jednak na tym, że rynna jest tak skonstruowana, że przejazd na wózku inwalidzkim bez pomocy drugiej osoby graniczy z cudem.
Rów betonowy przykryty w dwóch tylko miejscach kratą stalową, ale tak wykonaną, że każdy wózek inwalidzki na tym się wpadnie, krótko mówiąc, a osoba na nim będzie musiała niestety wylecieć z tego wózka.
W tej sytuacji dyrektor Filharmonii zapowiedział, że problem rynienki zostanie jak najszybciej rozwiązany.
Problemem jest rynienka, która zbiera wodę, która w chwili obecnej jest przykryta kratą. Chcemy zakryć to specjalną blachą, która będzie w tym momencie nie przeszkadzała nikomu z pokonaniem tego akurat odcinka. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie.
Kolejnym, jak się wydaje, bardziej bulwersującym problemem związanym z interwencją Zbigniewa Michurskiego było zachowanie pani podinspektor do spraw budownictwa w Wydziale Administracji Architektoniczno-Urbanistycznej Starostwa Wałbrzyskiego. Według relacji Michurskiego pani inspektor miała stwierdzić, że osoby niepełnosprawne nie muszą mieć dostępu do wszystkich obiektów oraz pomieszczeń.
Paradoks polega również na tym, że pani wydająca pozwolenie nie dała się przekonać, że ten obiekt jest integralną częścią Filharmonii i musi być zgodnie z przepisami prawa dostępny dla osób niepełnosprawnych. Stwierdziła wówczas, że nie każdy obiekt musi być dostępny dla osób niepełnosprawnych. Uznałem tą wypowiedź za skandaliczną i złożyłem dziś do starosty Ławskiego skargę na owe postępowanie i na łamanie przepisów.
Urzędniczka wyjaśniała klientowi, że jeżeli mamy drugie wejście do budynku, to ono nie musi być przystosowywane do osób niepełnosprawnych, ponieważ istnieje już pierwsze, z którego osoby te mogą korzystać. Jest ono jak gdyby nadrzędne i główne. Urzędniczka wyjaśniała tę sprawę przy świadkach, zarówno przy naczelniku, jak i przy innym pracowniku i ci świadkowie także podkreślają, że nie miała żadnych złych intencji, ani nie chciała absolutnie niczym uchybić klientowi. Ja jeszcze raz wyraźnie podkreślam, w tej wypowiedzi nie było żadnej złej intencji, była to wypowiedź wyjaśniająca, że jeżeli istnieje jedno Wejście do budynku, które jest już przystosowane, to nie ma takiej konieczności, aby drugie wejście również miało takie przystosowania. Jeżeli klient odczuł w jakikolwiek sposób, że został urażony, to jest nam bardzo przykro, ale raz jeszcze podkreślam, absolutnie wypowiedź nie miała takiej intencji.
Jak widać, nie wszędzie jest możliwe uzyskanie podjazdów dla wózków. W planach jednak nie ujęto takiego podjazdu od strony ulicy Słowackiego do holu. Mimo tego, że do kolejnego pomieszczenia nie ma możliwości wybudowania podjazdu ze względu na dużą różnicę poziomów.
Nie w 7 jak dotychczas, a jedynie w dwóch budynkach mieścić się będzie Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Wałbrzychu. Dla klientów ZUS-u oznacza to, że wszystkie sprawy związane ze świadczeniami będą mogli załatwić w nowym i dostosowanym do potrzeb petentów obiekcie przy ulicy Kasztanowej 1. Niedawno wybudowany gmach wyposażony jest w blisko 130 miejsc parkingowych, w tym 5 dla osób niepełnosprawnych. W przestronnej sali obsługi klienta o powierzchni 260 m2 znajduje się 14 stanowisk dla petentów ZUS-u. Łączny koszt budowy obiektu wyniósł blisko 35 milionów złotych.
Nowy obiekt ZUS-u w Wałbrzychu został wybudowany za pieniądze, które są zatwierdzone na inwestycje Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a nie z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, z którego wypłacane są świadczenia.
Nowy budynek pozwolił na zrezygnowanie z najmu 5 innych, co da łączne oszczędności około pół miliona złotych rocznie. Zakład Ubezpieczeń Społecznych pozostawił jedynie budynek na Placu Grunwaldzkim, gdzie znajdują się komórki ustalające uprawnienia do zasiłków i świadczeń emerytalno-rentowych. Wszyscy klienci wałbrzyskiego oddziału będą natomiast obsługiwani w nowym obiekcie.
Tutaj załatwiamy wszystkie sprawy związane z obsługą klientów, obsługą osób, które przychodzą do lekarzy orzeczników, jak i wszystkie sprawy związane z obsługą ubezpieczonych i płatników.
Nowy obiekt wyposażony został w podjazdy, windy i toalety przystosowane do osób niepełnosprawnych. Budynek pozbawiony jest również barier architektonicznych stanowiących utrudnienie dla osób starszych i inwalidów. Docelowo w obiekcie znajdować się będzie również mały punkt gastronomiczny.
Jest chyba jaśniej, przyjemniej, jak każde nowe mieszkanie wygląda po prostu ładniej. I jest bezpośrednia komunikacja tych, którzy korzystają z obsługi, jak i również tych, którzy obsługują klientów, a pracują powyżej sali obsługi.
ZUS stara się także o odpowiednie skomunikowanie siedziby z oddalonymi od centrum dzielnicami Wałbrzycha. W tym celu prowadzi rozmowy z Zarządem Dróg, Komunikacji i Utrzymania Miasta oraz prywatnymi przewoźnikami. 8 tysięcy złotych w gotówce to pula nagród finansowych, o które mogą walczyć laureaci plebiscytu Kryształy i Kamienie 2011. To już trzecia edycja konkursu organizowanego przez Stowarzyszenie Forum Aktywności Lokalnej oraz Tygodnik 30 Minut.
Do końca stycznia tego roku wszyscy chętni mogą nominować osoby, organizacje i jednostki samorządowe w 7 kategoriach. W pierwszych tygodniach lutego kapituła wybierze po 5 kandydatów do walki o specjalnie przygotowane statuetki.
Aby wygrać plebiscyt Kryształy i Kamienie, wystarczy otrzymać jak najwięcej SMS-ów. SMS-ów, które oczywiście wysyłają nasi czytelnicy, widzowie naszej telewizji bądź internauci portalu www.30minut.pl oraz każdy mieszkaniec, który, mam nadzieję, już wie o prestiżowym konkursie Kryształy i Kamienie. Jeżeli chodzi o dane dotyczące poszczególnych kandydatów, będą one dostępne na stronie www.kryształy i kamienie. Każdy kandydat będzie miał przypisany odpowiedni kod, który będzie trzeba wysłać na konkretny numer. Numer SMS-a będzie również dostępny na stronie internetowej.
23 marca z kolei statuetki kryształów oraz jeden kamień zostaną wręczone laureatom podczas uroczystej gali w Szczawieńskim Teatrze. W tym roku plebiscyt został poszerzony o kategorię Akademickie Kryształy, która nagradza studentów uczelni wyższych z rejonu Wałbrzysko-Świdnickiego. Dla laureatów przewidziano atrakcyjne nagrody.
W kategorii kulturalne kryształy, pozarządowe kryształy, akademickie kryształy i sportowe kryształy, nagrody finansowe. Laureaci otrzymają po 2000 zł. To będą czeki, traktujemy to jako pewnego rodzaju stypendium, wyróżnienie za ich całoroczną pracę.
Głosowanie trwać będzie do samej gali finałowej, która odbędzie się w Szczawieńskim Teatrze Zdrojowym. Wyniki na bieżąco sprawdzać będzie można na stronie internetowej www.kryształykamienie.pl. Duże emocje towarzyszyć będą jedynej statuetce kamienia, która wręczona zostanie w kategorii Porażka roku 2011.
Rok poprzedni obfitował w wydarzenia w naszym regionie, które naszym zdaniem do tej kategorii pasują jak ulał. Natomiast chcemy, aby to mieszkańcy naszego regionu pokazali nam, w którym kierunku ta porażka tak naprawdę pójdzie. Pamiętajmy, że za wybór porażki roku w jej pierwszym etapie wyłaniania odpowiadają lokalni dziennikarze. To oni będą mieli wpływ na to, co później będzie mogło stać się tą największą porażką naszego regionu i oczywiście tego, kto zwycięży w tej kategorii, na galę zaprosimy. Czy przyjdzie? Nie wiem.
Specjalny formularz służący do nominacji kandydatów zamieszczony jest na stronie internetowej www.30minut.pl.
To już wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.